Cześć, jesteście na COOL TV i w tym odcinku przedstawiam podchwytliwe zagadki, które zmuszą Was do myślenia. Nie zapomnijcie napisać w komentarzu, na ile zadań udało Wam się dać poprawną odpowiedź. A jeśli jesteście tu po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji kanału COOL TV. Życzę miłego oglądania i dobrej zabawy. No i zaczynajmy! Numer 1. W jakiej wodzie ryby nie pływają? W gotowanej. Dajcie łapkę w górę, jeśli spodobała Wam się ta zagadka i przechodźmy do kolejnych zadań. Numer 2. Ewelina wyszła za mąż za bogatego przedsiębiorcę. Nie potrzebowała pieniędzy, bo miała ich wystarczająco od męża, więc nigdzie nie pracowała. Całe dni dziewczyna spędzała w swoim ogrodzie, a po obiedzie jeździła do miasta na zakupy. Pewnego dnia wybrała się do miasta z samego rana, bowiem otworzono tam nowy sklep i chciała jako jedna z pierwszych obejrzeć jego wnętrze i towary. Kiedy przyjechała na miejsce, wysiadła z samochodu i podeszła do sklepu, bardzo się zdziwiła. Nowy sklep, który otworzono dopiero dzisiaj rano, nazywał się Siedem Dzwoneczków. W rzeczy samej nad drzwiami wejściowymi wisiało 8 dzwoneczków. Zdziwiona Ewelina weszła wewnątrz i zapytała o właściciela sklepu. Kiedy powiedziała mu, że popełnił błąd lub w nazwie sklepu, lub w ilości zawieszonych dzwoneczków, mężczyzna odpowiedział, że i nazwa, i ilość dzwoneczków są w porządku i niczego zmieniać nie trzeba, bowiem celowo powiesił o jeden dzwoneczek więcej. Teraz pytanie do ciebie. Dlaczego właściciel sklepu tak zrobił? Już masz odpowiedź na to pytanie? Pisz ją teraz w komentarzu. Właściciel sklepu celowo nazwał sklep 7 dzwoneczków, a zawiesił 8, by każdy przechodzący obok człowiek wchodził do sklepu, żeby wskazać na błąd w tytule. Jeśli już człowiek wszedł, to na pewno coś kupi. Takim podchwytliwym sposobem właściciel przyciągał uwagę gości. Numer 3. Ta runda jest doskonała dla tych, którzy lubią zgłębiać tajemnice świata. Posłuchaj, zastanów się i powiedz, prawdą czy fałszem są moje kolejne wypowiedzi. Psy się nie pocą. Nieprawda, psy podobnie jak ludzie się pocą, ich pot uwalnia się przez łapy. Język kameleona jest dłuższy niż jego ciało.
To prawda, język kameleona jest 2 razy dłuższy niż jego ciało. Domowy kot śpi około 75% swojego życia. To prawda, koty lubią spać. Numer 4. Ola podejrzewa swego męża o zdradę, ale nie ma żadnych dowodów. Aby śledzić męża, Ola wynajęła prywatnego detektywa. Przez tydzień śledził mężczyznę i robił zdjęcia, a potem pokazał je żonie. Obejrzawszy zdjęcia, Ola natychmiast uświadomiła sobie, że mąż naprawdę ją zdradza. Jak ona to odkryła? Jeśli przyjrzeć się uważnie wszystkim tym zdjęciom, można zauważyć jedno niedopasowanie. U mężczyzny pojawił się drugi telefon. W ten sposób Ola zdała sobie sprawę, że jej mąż coś od niej ukrywa. Numer 5. Wędkarz kupił wędkę o długości 5 metrów, ale w pociągu elektrycznym zgodnie z przepisami zabrania się przewozu przedmiotów o długości większej niż 4 metry. Jak wędkarzowi przenieść wędkę do pociągu elektrycznego, nie łamiąc zasad? Cóż, żeby wędkarz pozostał praworządnym obywatelem, trzeba skorzystać ze smykałki. A właściwie wziąć pudełko o długości 4 metrów i o szerokości 3 metrów. W takie pudełko po przekątnej 5-metrowa wędka wejdzie idealnie. Numer 6. Zagadka detektywistyczna. Z galerii sztuki został skradziony słynny obraz Rembrandta Nocna Straż. Detektyw Simpson przybył na miejsce zbrodni i ustalił, że jeden z pracowników galerii pomagał złodziejom. Przesłuchawszy go, detektyw się dowiedział, że porywacze trzymają obraz w garażu na obrzeżach miasta. Detektyw Simpson, nie tracąc ani minuty, pojechał do wskazanego garażu. Ale zaraz po tym, jak przyjechał na miejsce, z garażu jednocześnie wyjechały 3 samochody, które podążały w różnych kierunkach. Który samochód musi ścigać detektyw, żeby odzyskać i uratować słynny obraz?
Kiedy detektyw Simpson przyjechał do garażu, wyjechały stąd 3 samochody. 2 samochody osobowe i jedna ciężarówka. Aby się dowiedzieć, w którym samochodzie najprawdopodobniej znajduje się porwany obraz, trzeba mieć elementarną wiedzę o sztuce. Chodzi o to, że obraz Rembrandta Nocna Straż jest bardzo duży. Posiada prawie 3,5 metra długości i prawie 4,5 metra szerokości. To znaczy, że w samochodzie osobowym ten obraz na pewno by się nie zmieścił. W takim razie detektyw Simpson musi ścigać ciężarówkę.
Numer 7. Podczas spaceru ugryzł cię w rękę wąż. Ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że ten wąż był jadowity. Musisz natychmiast coś zrobić. Co zrobisz w tej sytuacji? Będziesz wysysał truciznę z rany, opatrzysz rękę bandażem, nic nie będziesz robić, ponieważ trucizna wchłania się przez długi czas i możesz pójść do lekarza następnego dnia. Którą opcję wybierzesz? Bardzo ważne wiedzieć, że jad węża bardzo szybko wchłania się do krwi, więc zdecydowanie nie możesz zwlekać. W filmach można zobaczyć sceny, w których bohaterowie ukąszeni przez węża zaczynają wysysać truciznę z rany. W prawdziwym życiu nie warto tego robić, ponieważ jest to po prostu bezużyteczne. W rzeczywistości w tym przypadku należy niemocno owinąć rękę bandażem elastycznym i jak najszybciej dostać się do lekarza lub wezwać karetkę. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję wszystkim za uwagę, komentarze i polubienia i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.